Paczka dla zwierzaczka, jak co roku u nas, jest to akcja, w której zbieramy wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy dla naszych siedzibowych zwierzaków, ale nie tylko, bo również dla kotów wolnożyjących, bo wspomagamy również karmicieli kotów wolnożyjących, czyli karmą, słomą też, takimi rzeczami, które są potrzebne, pościel, prześcieradła. Sami tutaj mamy obecnie pod opieką, teraz jest taki okres właśnie poświąteczny, więc jest tych kotów trochę mniej, czyli około 50 mamy kotów. No i w siedzibie mamy teraz 9 psów, bo przy interwencjach, które prowadzimy, jest dużo tych zwierząt do zabezpieczenia. Do dzisiaj jest akcja, do dzisiaj jest finał. W grudniu robiliśmy też taką imprezę półfinałową, wtedy też dużo osób po świętach, bo te zbiórki zazwyczaj są robione w szkołach w święta, przed świętami, po świętach, więc najwięcej darów zawsze do nas wpływa w grudniu. Jeżeli chodzi o same zebrane puszki dla kotów i psów, będzie to kilkaset kilogramów puszek kocich i psich. Jeżeli chodzi o karmę suchą psią, no to nawet można, no z tonę na pewno zebraliśmy karmę. Tutaj my też nie przeliczamy tego wszystkiego, bo te dary, które do nas przychodzą, no to tak jak mówię, zostają wydawane też osobom w potrzebie, nie tylko koty wolnożyjące, ale również osoby, które przychodzą, proszą, na przykład są w ciężkiej sytuacji materialnej, proszą o karmę dla zwierząt, więc nie odmawiamy takiej pomocy.